Witam, pokażę Ci dzisiaj, jak zainstalować dowolną paczkę z CurseForge albo z FTB na non-premce. Będę używał Crystala, bo on bardzo łatwo daje nam taką możliwość. Jeżeli używasz innego, zainstaluj Crystala, nie męcz się z tym, ok? Dobra, ale co to za poradnik bez jakiegoś losowego lofi w tle? No, teraz lepiej. A więc pierwsze, co robimy, to odpalamy sobie Crystal Launchera. I jak już jesteśmy w tym menu i korzystamy z naszego jakże legitnego konta, no to klikamy sobie w lewym dolnym rogu w przeglądaj paczki. Powinno nam się otworzyć takie menu modów, wtedy wybieramy sobie zakładek paczki użytkownika i klikamy sobie w nową lub importowaną paczkę. Potem nadajemy naszej paczce jakąś nazwę, ja wybrałem stoneblock, bo to będę instalował. I klikamy zainstaluj paczkę z CurseForge FTB. No i teraz otwiera nam się takie menu i jeżeli naszej paczki nie ma gdzieś na górze, no to musimy ją wyszukać w pasku wyszukiwania. A więc wpisujemy sobie stoneblock. No i wybieramy interesującą nas paczkę i klikamy dalej. Ona zacznie się instalować. A więc wracam za chwilę. Ok, jak widzicie, zainstalowała się. Teraz klikamy zatwierdź. Jak widzicie, mamy teraz wybraną paczkę stoneblock i klikamy sobie graj. No i powinna się zainstalować. I tutaj taki disclaimer, mi to zajęło 20 minut i nadal się nie zainstalowała, ale jestem na wirtualnej maszynie, więc to dlatego u Was to będzie normalnie działało na spokojnie, a jak coś, to piszcie do mnie w komentarzach. Albo dam wam też w opisie link do mojego IG, tam możecie do mnie na privie napisać, to ja postaram się wam jak najszybciej odpisać i pomóc wam z waszym problemem. No i co? To chyba byłoby na tyle, nie?